Relacja Patrycji Tuchlińskiej i miliardera Józefa Wojciechowskiego od początku wzbudzała wiele kontrowersji, głównie ze względu na różnicę wieku wynoszącą czterdzieści osiem lat. Mimo to para zdaje się nie przejmować plotkami, wydając się być szczęśliwa w swoim związku. Były właściciel Polonii Warszawa i jego partnerka mają już trzyprzecinekletniego syna Augusta, a niedawno na świat przyszła ich córeczka, której dali bajkowe imię Aurora. W polskim showbiznesie Wojciechowski nie jest jedyną osobą, która została rodzicem w późniejszym wieku. Wśród znanych postaci, które również doświadczyły rodzicielstwa na późniejszym etapie życia, jest Karol Strasburger, legendarny prowadzący program Familiada. Strasburger jest żonaty z Małgorzatą Weremczuk, która jest od niego młodsza o czterdzieści lat. Para wzięła ślub w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a w tym samym roku powitali na świecie swoje pierwsze dziecko, córkę Laurę. Ostatnio serwis Shownews postanowił zapytać Strasburgera o radę dla Józefa Wojciechowskiego, jak radzić sobie z wyzwaniami późnego rodzicielstwa. Karol Strasburger wyraził się w następujący sposób: chciałbym nie dawać rad nikomu, ponieważ dawanie rad to jest najgorsze, co może być. Każdy tę drogę sam musi przejść. Mogę jedną radę dać charakterologiczną, że dziecko wymaga przede wszystkim miłości, opieki, poświęcenia mu absolutnie swojego czasu. Jeżeli moja rada w tym wypadku może zaistnieć, to może właśnie taka, że jeżeli masz dziecko, no to się nim zajmuj w całości. No i trzeba się uzbroić w cierpliwość, bo dziecko ma swój świat, który należy zrozumieć, poznać i pokochać, wyznał Strasburger. Czy miliarder posłucha rady swojego kolegi z branży? Tylko czas pokaże.